Siemano moi drodzy! Wiecie co, za każdym razem jak się witam, to sobie tak myślę, może dzisiaj coś zmienimy. Tylko, cześć Lesterku, tylko wyobrażacie sobie, jakbym tak usiadła i na powitanie do nowego odcinka powiedziała do was serdeczne pozdrowienia, albo dzień dobry, witam, <laughs> albo hej kochani, <laughs> no po prostu, no nie. Pies przyszedł się przytulić, także jeżeli tu słyszycie jakieś sapanie, to właśnie on i to, co moja ręka robi, to jest właśnie drapanie tego oto psa. No chodź, no chodź, pokaż się. Cześć internety, to jestem ja, Lesterek, przyszedłem się przywitać. No więc taka jest sytuacja. Chcesz zostać teraz tu u mnie na kolankach? No dobrze, możesz zostać. Więc sytuacja jest taka, dla tych osób, które nie wiedzą, ten film dzisiejszy to nie będzie taki film jak zwykle, czyli taki, wiecie, przygotowany, czy tam jakiś merytoryczny, czy co. Wczoraj był taki ciężki, tam te 5 porad, taki, wiecie, poważny i w ogóle. I pytałam Was na Instagramie, czy chcecie zobaczyć akcję skrytka. Na tym drugim kanale, na którym pokazuję właśnie różne inne rzeczy dziwne, moje, takie bardziej, to od czasu do czasu robię Wam właśnie coś takiego, że wrzucam Wam produkty, które przyszły do mnie na skrytkę pocztową, takie wiecie, próbki albo przesyłki PR, rzeczy, które dostałam od widzów i czasami jak zrobię jakieś zakupy albo dostałam coś gdzieś od znajomych takiego wartego uwagi, to po prostu tam siadam i Wam pokazuję właśnie odpakowywanie paczek. To, co tu dzisiaj będzie miało miejsce, to niestety nie będzie akcja skrytka taka, że każdą paczkę otwieram. Zostawiłam tylko jedną, żeby ją rozedrzeć, bo te rzeczy przychodziły na przestrzeni ostatnich chyba 3 miesięcy. No uciekaj. Na przestrzeni ostatnich chyba 3 miesięcy i po prostu ja już to otwierałam na bieżąco, bo myślałam, że się nie pozbiera tyle na jeden film. Więc dzisiaj witam wszystkich ciekawskich, będzie dużo kosmetyków, będzie dużo rzeczy innych też i nie będzie żadnych zbliżeń ani żadnych takich, wiecie, fancy, wszystkich pięknych ujęć i w ogóle po prostu dzisiaj ja z Wami przyszłam porozmawiać o moich nowościach. To może zaczniemy od rzeczy, które dostałam na skrytkę pocztową od widzów moich. Pierwszy jest taki trochę nie od widza, tylko trochę od mojej koleżanki i to jest Lesterek! To jest najpiękniejszy Lesterek. Klaudia go narysowała dla mnie, pozdrawiam Cię serdecznie. To jak był taki gorszy czas w styczniu, to dostałam od Was dużo właśnie wiadomości i trochę listów też. Listów nie będę pokazywać, bo to zbyt personalne, zbyt takie osobiste. W każdym razie dużo osób mi napisało właśnie coś takiego a propos podniesienia mnie na duchu, za co bardzo, bardzo Wam dziękuję. To dla mnie zawsze wiele znaczy, jak ktoś poświęci swój czas, żeby się odezwać, za wszystkie komentarze i tak dalej. Naprawdę bardzo dziękuję. I Klaudia właśnie mi napisała, wysłała mi na poprawę humoru krótki list i właśnie takiego mojego Lesterka. Mam go w mojej szufladzie, jestem wielce wzruszona. Dostałam też razem z listem taką szpatułkę silikonową. Widzieliście ją ostatnio w miliardzie przepisów na rzeczy do kąpieli. I to jest, ja miałam takie coś do kuchni, tylko że one są dużo większe i szersze, a to jest jakaś taka wąska. Nie wiem, gdzie dziewczyna to znalazła, ale pozdrawiam Cię serdecznie i bardzo Ci dziękuję. Wielce mi się podoba i używam rzeczywiście do wylizywania kremów z opakowań. Bardzo, bardzo fajna rzecz. I z tych rzeczy, które dostałam od widzów, chciałam Wam też pokazać to, bo on był we vlogu, ale nie wydaje mi się, że wszyscy to widzieli. To jest, może Wam nawet zrobię zbliżenie na to.
To jest moja nowa koleżanka, która jest broszką. Jest to najdziwniejsza broszka, jaką miałam kiedykolwiek w życiu, ale tak niesamowicie mi się podoba, że to jest po prostu kosmos. Odnalazłam tego maila, w którym była informacja, skąd to jest. Bardzo Ci dziękuję. Postaram się odpisać, wiecie co, jutro może będę miała z 2 godziny gdzieś takiego wolnego, to się zastanawiam, albo zrobię dla Was godzinkę live'a, a godzinkę będę odpisywać, albo po prostu cały ten czas poświęcę na odpisywanie na część maili. Nie odpisuję na wiadomości z prośbami o ustalenie pielęgnacji i tak dalej, bo naprawdę tego jest za dużo. Zacznijmy od tego, co kupiłam, co mnie najbardziej ucieszyło. Mówiłam Wam o tym ostatnio na Instagramie na żywo. Taka jest sytuacja, że ja nie cierpię kupować jeansów. Nie cierpię. Nawet nie, że to jest tak, że no, lubię robić inne rzeczy, a to jeszcze jakoś przejdzie. Nie. Nie cierpię kupować jeansów. I teraz wzięłam się na sposób, ponieważ zbieramy się do wyjazdu. Znaczy, wyjeżdżam na wakacje za 2 miesiące dopiero, ale już się przygotowuję do tego. Zresztą też zobaczycie na pewno miniaturowe produkty tam będą. I stwierdziłam, że po zeszłym roku wszystkie moje shorty i jeansowe, i nie jeansowe są na mnie za duże. Nie mam ani jednej pary spodni na wakacje, więc stwierdziłam, hej, trzeba coś z tym zrobić, ale że nic jeszcze nie będzie tutaj na miejscu, żeby przymierzyć, to stwierdziłam, hej, dobra, zrobimy zakupy. Wymierzyłam się, tak jak powinnam być wymierzona, zaszłam na stronę Pull&Bear, tak w ogóle ten film nie jest sponsorowany, nie? To jest, żeby była jasność. Jeśli gdzieś ktoś mi pomaga przy stworzeniu jakiegoś filmu, to ja zawsze Wam na dole piszę. W opisie filmu jest zawsze informacja, że dziękuję jakiemuś miejscu za pomoc przy realizacji nagrania. Więc dobra, szybciutko. To tak, sytuacja jest taka. Kupiłam sobie 3 pary spodni i stwierdziłam, że może będą dobre, może nie będą dobre. Była darmowa tam, wiecie, mam prawo do zwrotu tych wszystkich rzeczy zakupionych przez internet, jeżeli są nienaruszone. No i mówię, dobra, najwyżej je odeślę. I kupiłam takie jeansowe spodenki. Mega, mega wysoki stan. One mi są chyba ze 3 centy ponad pępek, także nigdy w życiu takich spodni nie miałam. Ale mają świetnie odszyte zakładki z tyłu, także ładnie leżą na plecach, dolegają do pleców, a nie ma takiej łódki odstającej. I są bardzo krótkie, ale ja lubię takie spodenki, więc z tego jestem mega zadowolona. Leżą jak ulał, leżą idealnie na mnie, po prostu jestem w szoku, nie pamiętam, żeby była taka sytuacja, żeby spodenki na mnie jeansowe tak dobrze leżały. Więc kupiłam tą parę, przymierzyłam, mówię, a znaczy jak je wyjęłam, to mówię, <laughs> nie ma opcji, ale jak założyłam, to się okazało, że leżą idealnie. Kupiłam też drugą parę shortów. Aha, jeszcze one były jakieś przecenione, o ile się nie mylę. Nie wiem, czy to nie była jakaś Teenage Collection, tam coś z zeszłego roku. Kupiłam też takie spodenki, te już są trochę krótsze i trochę niższe, dalej to nie są takie mega biodrówki, one są po prostu tak, wiecie, trochę poniżej pępka, tak bym powiedziała. Z tyłu mają po prostu dwie kieszonki, mają wywijaną tutaj nogawkę i mega mi się podobają. Też ubrałam, leżą idealnie, mówię yes! I została ostatnia para, którą też kupiłam właśnie na jakiś tam turbo przecenie, to wszystko z tego jednego sklepu, Pull&Bear, nie wiem czy powiedziałam. Postaram się wszystko na dole podlinkować, jak coś znajdę albo jak coś tam, jakąś nazwę nie będę pamiętała, to po prostu Wam napiszę.
I to są takie dżinsy rurki, których nie jestem w stanie Wam zaprezentować na tym oto obrazku. To są po prostu zwykłe takie w średnim kolorze, nie są super jasne, nie są super ciemne, w średnim kolorze rurki. Są bardzo ciasne, w sensie takie mega obcisłe i mają na końcu zamek przy kostce, także można je odpiąć albo można je wywinąć, jakby się chciało. I to są takie spodnie, które powinny być chyba 7/8 czy coś, no nie? Tylko że ja jestem kurduplem, w związku z czym na mnie 7/8 to są jedyne dżinsy, które mogę ubrać i one nie... One są mi na normalną długość, w sensie jakbym kupiła takie same, tylko nie 7/8, tylko zwykłe, to one by mi były za długie, musiałabym je oddać do krawca. A tak to ja kupuję 7/8 i one wtedy są na mnie dobre. No, także jest wielka, wielka, wielka radość. Wielka, wielka, wielka radość, że kupiłam sobie dżinsy, jestem zadowolona, wszystkie pasują, także mega. Mam nadzieję, że to w jakiejś sensownej kolejności Wam powyciągam i nie będę się motać co chwilę i wracać do jakichś rzeczy. Postaram się jakoś tak markami w miarę to zrobić, wtedy będzie chyba lepiej się to oglądało. Może zaczniemy od Santaverde. To są dwa produkty, ten już zużyłam cały jeden i mam teraz następne opakowanie, to jest Aloe Vera Hydra Repair Gel. To jest ten żel aloesowy, taki bardzo, bardzo luźny, którego używałam albo zamiast esencji, albo na jakieś zmiany na skórze, albo po prostu smarowałam nim twarz jak serum. Bardzo fajny żel i bardzo go lubię. I teraz mam drugi żel, który oni produkują i to jest Pure Aloe Vera Gel. Po prostu. Ten jest dużo gęstszy od tamtego, ma inną konsystencję, już nie jest taki niejednolity, jest bardziej właśnie taki jak bezbarwny żel. Ma takie odkręcane opakowanie, dzięki czemu nie zgubię zakrętki, to jest fajne. A używałam go dopiero ze 2 albo 3 razy jako maseczki i sprawdził mi się podobnie jak ten z Bentona, więc tutaj rozkminiam. Jeszcze nie mam jakiejś, wiecie, o tych produktach nie mam jeszcze za dużej opinii, bo niektórych z nich używam na przykład 2 tygodnie, no to co to jest za opinia? Dobra, mam dwa produkty, których jestem mega podekscytowana i to są kosmetyki z Orientany. Ja to wyciągnęłam z kartonów, bo wczoraj wywalałam recykling i stwierdziłam, że wszystko po prostu, wiecie, te kartony, które mam, to poodkładam. I otóż, jeszcze nigdy nie używałam tego. To jest ich rytuał azjatycki. Czekajcie, tu byłam gdzieś, karteczkę miałam. Moment. Naturalny azjatycki rytuał oczyszczający. W ogóle wszystkie te rzeczy, które przychodzą PR na skrytkę pocztową, to one są ładnie zapakowane i tak dalej. Przeważnie mają jakieś jeszcze bonusy, ale to... No, już to wszystko pootwierałam, także sorry. I tak, te produkty to jest pianka oczyszczająca do twarzy i olejek oczyszczający do twarzy. Ja nie ukrywam, jestem mega podekscytowana, że takie coś wypuścili. Zastanawiam się, czy nie zrobić takiego, wiecie, testu na żywo, centralnie na żywo, czy na Instagramie ich po prostu dwóch nie wyciągnąć i zobaczyć, jak to wygląda. Napiszcie mi, czy Wam się podoba taki pomysł i może w jakiś dzień zrobię to razem, albo mogę Wam nagrać odcinek o tym, bo naprawdę jestem podekscytowana zacnie.
I z tymi produktami była taka opaska z uszkami. I jest też rozkoszna. Ostatnio miałam z Michałem rozkminę, że powinnam sobie kupić, bo ja wiecznie jak się myję, to ja po prostu, wiecie, tu do połowy głowy mam wszystkie produkty pielęgnacyjne od mycia. Jeżeli słyszycie piszczenie, to zmywarka. Także tak. Tym się różnią właśnie filmy <laughs> na tym drugim kanale od tych takich tutaj, które widzicie zazwyczaj. Przyszła też do mnie paczka jakiś czas temu z kosmetykami z Caudalie. Ja bardzo lubię ich kosmetyki, już od... Znaczy nie wszystkie, ale część ich kosmetyków bardzo lubię. I w tej paczce był jakiś taki ładny koszyczek, wrzucałam Wam na Instagramie na pewno fotę. Był tam też krem pod oczy, jeszcze tego kremu nie otwierałam, także nie za bardzo mogę coś powiedzieć na jego temat. Był tam krem z serii Vinosurce. Ja kiedyś używałam tego kremu, tylko miałam chyba jakąś miniaturkę. On zostawia dosyć mocną warstwę na skórze. Nie wszystko mi się w nim podoba, że tak to nazwę. Nie dostałam na razie żadnego uczulenia. W ogóle też nie wiem, czy Wam mówiłam kiedyś, że zanim ja zacznę używać jakiegoś kosmetyku pielęgnacyjnego, to robię tutaj patch test za uchem. Robię taką próbkę, wiecie, nakładam trochę i sprawdzam, czy tam po 12 godzinach na przykład nic się nie dzieje. W sensie uczulenia, nie? Bo wiadomo, no, działania nie sprawdzę w taki sposób. Ale czasami przy produktach typu serum albo coś takiego, jak nałożę sobie tutaj, to nieraz po 20 minutach już mam uczulenie. Jeśli ten test wypadnie pomyślnie, to wtedy próbuję kosmetyku dalej, to tak to robię, nie wiem, czy Wam kiedyś o tym mówiłam. W każdym razie tak, ten krem, on myślę, że będą z niego zadowolone osoby, które mają bardzo suchą albo bardzo odwodnioną skórę, bo on robi właśnie taką okluzję, ładnie zamyka jakieś tam kosmetyki, które były pod spodem. Nie mam jeszcze o nim zdania, czy go lubię, czy go nie lubię. Tak jak mówię, skład tam wolałabym trochę co innego, ale zobaczymy, bo nie jest zły, na razie nie jest zły. Mam to! To jest tak piękny kosmetyk, jak ja go lubię. To jest Caudalie Beauty Elixir. Ja używałam jakiś, miałam i malutkie, i duże opakowania. Kto mnie długo ogląda, ten pamięta, miałam jakieś obsesję na punkcie tego produktu. Potem przestałam go używać, bo znalazłam tonik z Odylique, który bardzo podobnie działał, bo ten mi trochę przedłuża trwałość makijażu. To dlatego też, że tu jest wysoko alkohol. Także on jest bardziej taki właśnie do odświeżenia w ciągu dnia, albo jak mi jakaś tam, nie wiem, mam ochotę na jakiś taki, wiecie, mentalne podniesienie nastroju, jeśli ktoś wie, o co chodzi. On ma taki zapach, który mnie bardzo uspokaja i koi, taki mocno ziołowy. Jak mawia moja dobra koleżanka, wali apteką albo zielarnią, to właśnie to on ma taki zapach. Bardzo go lubię. Także cieszę się, że mam go ponownie. I w tej paczce była też woda z Caudalie, która jest woda winogronowa po prostu. I woda, ja mam dwie ulubione wody termalne do spryskiwania maseczek, czy tam do nakładania makijażu na mokro. Pierwsza z nich to jest woda z Uriage, a druga to jest właśnie ta woda winogronowa. Ta jest jedną, to, nie wiem, czy ta nie jest nawet na pierwszym miejscu. Bardzo, bardzo dobre. Jak się zastanawiacie i macie gdzie kupić, to naprawdę ją polecam. Bo to jest też moje, nie wiem, to będzie moje chyba z 15 opakowanie, tak bez kitu. Jeszcze zanim zaczęłam nagrywać Denkę, używałam ich bardzo dużo. Podjęłam ostatnią, już taką, wiecie, naprawdę ostateczną próbę, jeśli chodzi o naturalne dezodoranty Takie z sodą i tak dalej. Naoglądałam się u Darii Ekocentryczki, z nią rozmawiałam. Zresztą pozdrawiam Cię, kochana. I z nią rozmawiałam dużo o tych różnych naturalnych dezodorantach i ona mi właśnie polecała dezodoranty ze Schmidt'a. Zresztą chyba cały świat mi polecał dezodoranty ze Schmidt'a. No i właśnie się zastanawiałam, czy to trzeba gdzieś zamawiać z jakichś zagranicznych stron i tak dalej. I widziałam u niej na Instagramie, że można było je kupić w drogerii Lavande. Lavande? Nie wiem za bardzo, jak to się czyta tak szczerze. W każdym razie tam są dostępne. No i stwierdziłam, że kupię taki mały i zobaczę, znaczy mam trzy w sumie. I zobaczę, jak to się sprawdza. Najwyżej jak będzie mały, niedobry, to się po prostu go pozbędę. Poza tym to już jest malutkie opakowanie, więc będzie super na ten wyjazd mój, mam nadzieję. Na razie używam tego bergamotka i limonka i nie chcę zapeszać, bo jeszcze nie minęło tyle czasu, co normalnie, bo normalnie ja po tak 2-3 tygodniach mam masakrę po takich dezodorantach, ale na razie po jednym tygodniu używania działa całkiem spoko i się rzeczywiście nie pocę, co jest zaskakujące, ale mówię, zobaczymy, bo przy tych innych naturalnych to wiecie, już znacie tą historię, nie było wesoło. Mam też lawendę i szałwię i różę i wanilię, także zobaczymy, zobaczymy. Pachną bardzo ładnie, jest miniaturowa ilość produktów w tym opakowaniu, no także ekologicznie nie za dobrze, ale już zdecydowałam, że spróbuję, więc kupiłam to. Kupiłam też jeden taki zestaw kosmetyków z Antipodes. Dużo osób, naprawdę dużo osób mi poleca takie serum albo taki krem, albo coś tam, że to są najlepsze kosmetyki naturalne, jakich używali. I w końcu mówię, a dobra, <laughs> były w tej drogerii, no to mówię, dlaczego nie, razem z dezodorantami kupiłam. To jest zestaw miniaturek i właśnie też ze względu na ten wyjazd myślałam o tym. Mamy tutaj tak, Avocado Oil and Rose Hip, Divine Face Oil, on się nazywa, o. I w nim też mamy Vanilla Pod Hydrating Day Cream. To są bardzo małe opakowania w takim tu słodkim kartoniku, który też poleci do recyklingu. Mamy tutaj 10 ml olejku, także na spokojnie mi to wystarczy. Nawet jakbym robiła masaż, myślę. I taki maleńki krem właśnie do twarzy. Zobaczę, jeszcze nie otworzyłam tego, nie mam pojęcia nawet ani jak to pachnie, ani jak to będzie działało, ale właśnie ta marka Antipodes, to wydaje mi się, że to jest chyba nowozelandzka? Albo jakaś z tamtych stron. Mogę się mylić. W każdym razie, no mówię, mnóstwo osób pytało o te produkty i mi polecało, to mówię, spróbuję sobie, dlaczego nie, w dobrej cenie było. I w tej paczce była też taka pomadka do ust, która nazywa się Hurrah. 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 <laughs> Nie mam pojęcia, ale to jest też bardzo popularna marka takich surowych kosmetyków też dla wegan odpowiednich. Też wydaje mi się, że u Darii je widziałam. I na pewno rozmawiałam z Patrycją, moją dobrą koleżanką na ich temat. Przyszła też do mnie paczuszka z nowym balsamem do ust Resibo. Oni zawsze tak pięknie pakują te rzeczy, które do mnie przychodzą. Po prostu się czujesz jak księżniczka, nie? Tym razem dostałam taką torebkę jeszcze, taką wiecie, z tkaniny i kredki, którymi można rysować po tkaninach, także będę się bawić tym, bo ja lubię takie rzeczy. Ale wracając do tego, co jest centrum i sednem tej przesyłki, to właśnie jest ten balsam do ust.
On ma bardzo dziwną konsystencję, bo ja szczerze mówiąc się spodziewałam, bo większość tych naturalnych balsamów to są balsamy takie w sztyfcie albo takie w słoiczku. Ten ma kremową bardzo konsystencję, taką kremowo-wazelinkową trochę, bym nawet tak to nazwała. I dużo osób pytało, czy on barwi, bo on miał odbarwiać trochę usta. W moim przypadku ja tego nie widzę. Nie wiem, nakładałam go na żywo na jakimś live'ie kiedyś, jak robiłam Get Ready With Me i nikt też nie zauważył, żeby on specjalnie zmienił kolor. Może ja mam po prostu bardzo ciemne usta i dlatego nie widać, nie wiem. Używam go od jakiegoś półtora tygodnia, może trochę dalej. Na razie bardzo go lubię jako kosmetyk, który nakładam na początku makijażu i on się sprawdza pod matowymi pomadkami fantastycznie. Nawet nie, że dobrze, tylko fantastycznie. Na noc to już tak różnie, ale to mówię, jak poużywam więcej, to Wam dam znać. Na razie, tak jak mówię, mam go tutaj i wiecie, stoi w tej szafce, stoi i używam go. Na Dzień Kobiet była promocja w Macu, że jeżeli się w salonie firmowym kupi dwa produkty, to dostaje się pomadkę albo błyszczyk jakby w dodatku, nie? W gratisie. Więc poprosiłam tutaj, wiecie, zasięgnęłam pomocy moich kobiet, które mieszkają w większych miastach i udało mi się dzięki Ani zdobyć właśnie dwa produkty. Te dwa już chciałam kupić dawno, tylko jakoś tam się nie składało. I teraz mówię, dobra, jak są te dwa i do tego pomadka, możemy, możemy. Tak, kupiłam róż z MACa, który nazywa się Warm Soul i to jest Mineralize Blush. Przeboski jest. Ja go macałam wiele razy w sklepie i zawsze mi się wydawało, że po prostu to jest taki róż, który w ogóle nie będzie go na mnie widać. Nie wiem, co ja bym z nim zrobiła. I może to dlatego było, że on był aż tak strasznie zmacany i już nie miał pigmentu, czy nie wiem z jakiej przyczyny. Bo on wygląda na bardzo jasny i teoretycznie nie byłoby go widać na mnie wcale, ale wygląda przecudnie. Na pewno Wam go pokażę w jakimś tutorialu. Obsesyjnie też chciałam kupić taki rozświetlacz w formie kremowej i to jest Cream Color Base, który nazywa się Hush. To jest od miliarda lat chyba na YouTubie. To jakbym miała powiedzieć jakąś rzecz, którą wiecie, YouTube made me buy it, to właśnie to jest to. Przecudny kolor, ciepły, taki kremowy. On daje takie naturalne wykończenie, ale mokre. Tam nie ma drobinek, nie ma brokatu, jest takie mokre wykończenie. Bardzo ładnie wygląda, już używałam go też, otworzyłam paczkę, od razu zaczęłam go używać, taka sytuacja. A z nimi były do wyboru jakieś tam pomadki, fuksja, coś tam jeszcze i była taka czerwona. I ta się nazywa Velvetease Lip Pencil Just Add Romance. I to jest taki czerwony, jak tutaj widzicie. Taki bardzo intensywny, bardzo matowy, ale jest super komfortowa na ustach. Uwielbiam tą pomadkę. Od momentu, jak otworzyłam, to malowałam usta na czerwono dużo, dużo razy. Jak widzieliście czasami właśnie w tych live'ach na Instagramie, pokazuję w tamtą stronę, bo tam jest łazienka. W tych live'ach na Instagramie, że zmywam wieczorem makijaż i mam czerwoną pomadkę, to było zawsze to plus jakieś dodatki, albo to plus jakaś bordowa konturówka i tak dalej. Mega jest. Jest tak komfortowa na ustach. Przypomina mi bardzo mocno pomadki z Revlonu, pod tym kątem, że to jest mat i on się długo trzyma, ale jest taki bardziej, wiecie, taki Komfortowy, no. To jest jedyne słowo, które przychodzi mi do głowy. W ogóle to, że jestem po jednej stronie ciemna, to jest, wiecie, albo moja dusza się przebija spod spodu, albo po prostu słońce zachodzi, także nie przejmujcie się tym. Albo od początku roku, albo od jeszcze końca ubiegłego roku, nie pamiętam dokładnie, używam też kosmetyków marki Whamisa. W ogóle te koreańskie Suwani Coco i Whamisa winię za wszystko Angel. Wszystko, po prostu, bo ona mnie dobrze zna, ona wie, co ja lubię i jak ona mi już powie, wiesz co, mogłabyś sobie wypróbować ten olejek, bo jest dobry i przeważnie jest tak, że mi się on sprawdza. Z tych koreańskich rzeczy teraz napływa mnóstwo, znaczy może azjatyckich, nie tylko koreańskich, napływa teraz mnóstwo rzeczy do Polski i część z nich to jest naprawdę no chłam. Brzydko jest mi to powiedzieć, ale niektóre z nich są takie, że naprawdę nie powinno się ich używać w mojej opinii, a niektóre są takie perełki, że szok. I właśnie dla mnie ta Whamisa to jest taka perełka. Jestem troszeczkę aż zaskoczona tym, że wiecie, każdy kosmetyk otwieram po kolei i na razie jeszcze nic mnie nie rozczarowało, ani nie było takie meh, tylko wszystko było naprawdę fantastyczne. Tak jak w ubiegłym roku Biotuju mnie rozwaliło na łopatki, chyba tylko dwa kosmetyki z całej ich linii mi nie podpasowały. Tak na razie z tej Whamisy wszystko mi odpowiada. Ten olejek na pewno Wam już pokazywałam też na live'ach i nie tylko. To jest olejek, który nazywa się Organic Flowers Facial Oil. Na początku go używałam do masażu twarzy, ale potem przeskoczyłam i zaczęłam tak oszczędzać go troszkę, bo to działanie nawet przy małej ilości jest naprawdę fantastyczne. Tu są też fermentowane składniki, to jest super jest ten olejek, naprawdę super jest ten olejek. Jeszcze mi się nie wydaje mi się, żebym mogła wymyślić kogoś, komu by ten olejek się nie sprawdzał, nie? Jest fantastyczny. One nie są tanie, te produkty, ale tam się, no nie ma co się oszukiwać, one nie będą tanie za to, co tam jest w środku i za te wszystkie opakowania, jeszcze to sprowadzanie z zagranicy, ale to mówię, każdy ocenia według siebie, dla kogoś ileś pieniędzy to jest dużo, dla kogoś mało, także ja się staram omijać ten temat ogólnie. Mam też taki produkt, który nazywa się Organic Flowers Lotion Double Rich i to jest taki lotion do twarzy, taka bardzo lekka, bardzo nawilżająca formuła. Czasami go używam przed kremem, czasami go używam zamiast kremu. Lubię go rano pod makijaż ostatnio. Stoi teraz u mnie na tej toaletce, gdzie robię makijaż właśnie i jak tam mi coś się zachce, to sobie go używam. To są w ogóle gigantyczne butelki i tego można też do ciała używać, o ile się nie mylę. Zresztą kremu do twarzy też można używać do ciała, kto wam zabroni. I mam też z Whamisy mgiełkę różaną, którą też wam pokazywałam na live'ach. Jeśli już macie dosyć mojego wspominania tych live'ów, to może zajrzyjcie na Instagram, bo po prostu tam się dosyć często z wami spotykam na żywo. To się nazywa Damask Rose Petal Mist Organic Flowers. To jest taka mgiełka do twarzy z fermentowaną różą, o ile się nie mylę, albo tu są inne składniki fermentowane. Przepraszam, że tak z głowy nie pamiętam, ale wiecie, jak się naprawdę jest w rotacji tak dużo produktów, ja nie pamiętam wszystkiego, a na tym nie ma składu na opakowaniu, był na kartoniku. W każdym razie, no tu już, jak widzicie, spore zużycie się pojawiło. Ja kiedyś nie cierpiałam zapachu róży, a tak im byłam starsza, tym bardziej mi odpowiadał. Mam chyba nawet gdzieś jakiś przepis na tonik z hydrolatem różanym i mówię, że ten zapach mnie zabija. I pamiętam, jak nagrywałam ten film. W każdym razie ta mgiełka jest bardzo przyjemna. Ona pięknie rozpyla taką właśnie delikatną mgiełkę, w ogóle nie zaburza makijażu. Używam jej czasami jako toniku, ale trochę mi jej szkoda jako toniku. Bardziej używam jej jako takiej mgiełki w ciągu dnia, żeby skórę nawilżyć. Jak mam czasami tak Jak długo siedzę przy komputerze, albo jak jestem w pociągu, albo gdzieś, gdzie jest klimatyzacja cały czas, to właśnie sięgam po to. W ubiegłym roku woziłam ze sobą w torebce mgiełkę ze Suani Coco, taką malutką w białym opakowaniu. Na pewno ją Wam pokazywałam w jakichś filmach i ją tylko specjalnie ją oszczędzałam właśnie na wyjazdy, na takie rzeczy i tej teraz też w taki sposób będę używać. Whamisa też robi maseczki do twarzy i mam tutaj taką maskę, ta jest zielona, tą to aż czekam, żeby nagrać Wam jakiś odcinek, bo wydaje mi się, że będzie niezła pompa z moją, wiecie, całą zieloną buzią. Mają też takie maski w tych jasnych opakowaniach. Jedna jest z organicznymi nasionami i z fermentowanym ryżem. Jedna jest z aloesem i kwiatami i jedna jest taka z pomidorem. Ja już jej nie mam, mam w denku opakowanie, bo ją zużyłam. I podejrzewam, że w tej paczce, która tutaj jest, mam nadzieję, że to jest ta paczka, na którą czekałam, to tam będzie taka następna, bo ona jest, o matko, fantastyczna. Mam też z Whamisy dwa produkty do włosów. Jeden to jest tonik do skóry głowy, który ma przyspieszyć porost. To jeszcze go używałam go dopiero raz, także nic na razie nie powiem. I mam też ten szampon, który jest absolutnie fantastyczny, ale jeszcze się wstrzymam z jakimiś opiniami, bo wiem, że dużo osób z wrażliwą skórą głowy ogląda. Ja ostatnio jestem nim zachwycona, o tak powiem, ale jeszcze się wstrzymam, bo wiem, że jak za szampon, to no, trochę trzeba się zastanowić, zanim się wyda tyle pieniędzy, więc jeszcze się wstrzymam z opinią. Na razie no, zapowiada się super dobrze. I ostatni produkt z Whamisy to jest produkt, którego jeszcze nie otworzyłam i to jest Organic Flowers Toner Deep Rich. I mi się wydaje, że ja to widziałam u Niesi, tak bez kitu, nie? Jeśli mnie oglądasz, to pozdrawiam Cię serdecznie. I tak, bo tak mi się mocno wydaje, że ja widziałam, że ona używała tego produktu i że gdzieś tam mi, wiecie, zakorzenił się w pamięci, że tak powiem. Mam kilka takich osób, którym ufam w opinię i często, często właśnie sięgam potem po produkty, które te osoby rekomendowały. I została mi ostatnia paczka, którą dzisiaj przywiózł do mnie mój ulubiony pan kurier. Ulubiony. Zawsze jak mnie widzi, to jestem albo w pełen glam, albo bez makijażu w ogóle i tak <laughs> czasami mnie nie poznaje. Bardzo, bardzo fajny facet. W każdym razie tak, to jest paczka. Oh yeah! Pierwsza rzecz, która tutaj jest, to jest nagroda dla Was i to jest Water Oil Moist Rose. Ten olejek taki w niebieskim kartonie, nie będę tego otwierać, bo to jest nagroda, tak jak mówię. Ten olejek w niebieskiej butelce ze Skin 79, którego używałam ostatnio w makijażu na Dobrusi, także to jest nagroda dla kogoś z Was. Tak jak mówiłam, maska z pomidorem. To jest bardzo ciekawy produkt, który jeszcze się zastanawiam, jak będę używać. To jest mgiełka, którą też widziałam u Angel w ostatnim filmie, albo w przedostatnim, nie pamiętam dokładnie. Organic Flowers and Fruits Feminine Mist. I to jest taka mgiełka do okolic intymnych, taki, wiecie, taka mgiełka nawilżająco pachnąca, że tak to nazwę, ale ona tego używała do twarzy i wydaje mi się, że to może być naprawdę bardzo fajny tonik. I to jest też małe opakowanie, więc jeszcze rozkminiam, jak tego będę używać. Na pewno wypróbuję na oba sposoby, ale rozważam, czy to nie będzie właśnie moja mgiełka też na wyjazdy, jak mi się skończy tamta różana. Dostałam dwa długopisy, jeden ze Skina, jeden z Bentona. I co by ze mnie była za królowa oczyszczania, gdybym nie spróbowała następnego <laughs> kosmetyku do oczyszczania twarzy. I to jest kosmetyk z Suani Coco, on się nazywa Deep Cleansing. Jeszcze nic nie powiem, bo dopiero wyciągnęłam go z kartonu, oczywiście, ale przygotowuję się pomału do filmu o cerze trądzikowej.
I o cerze mieszanej, także poza tymi kosmetykami normalnymi, których używam na co dzień, gdzieś tam jeszcze wyciągam takie, których używają moje bliskie osoby. I ja również, żebym ja miała jakiś ogląd, żeby Wam nie polecać rzeczy, które nigdy w życiu nie miałam w ręku. Także różne tam kosmetyki u mnie teraz są w domu. No i taka sytuacja. A propos mojego wyjazdu na wakacje, mam też dwa kremy z filtrem i już tłumaczę, o co chodzi, bo ja Wam pokazywałam w ubiegłym roku i na tych filmach wakacyjnych też było pełno mowy na temat tego filtra ze Skin 79, który się nazywał jakiś tam mineral coś. I on był czy 100% mineral, nie pamiętam już. W każdym razie on był w pomarańczowej tubie. I teraz mamy coś takiego. Mamy Non-Chemical Sunblock, takie duże opakowanie i to jest dokładnie ten krem, który był w ubiegłym roku w pomarańczowej tubie. Także to jest krem z filtrem już na te wakacje dla mnie. Ja będę go używać do twarzy, on mi się sprawdził fantastycznie, nie był ciężki, nie zapchał mi skóry. Ja też oczywiście super dbam o oczyszczanie również na wakacjach. Więc z tego byłam bardzo zadowolona. I jest jeszcze coś takiego, co się nazywa Waterproof Sun Gel i to jest filtr chemiczny. On ma bardzo lekką, taką wiecie, bardzo lekką konsystencję. Ta formuła się mega szybko wchłania, on się w ogóle nie świeci i on nie bieli. Ten trochę bieli, ale nie jakoś super mocno, przynajmniej ja nie zauważyłam. Ten jest bardzo, bardzo lekki i to jest filtr, który wzięłam z myślą o Michale, dlatego że on ma włosy na twarzy, wiecie, ma brodę czy tam od czasu do czasu i na te mineralne trochę się żalił, że mu po prostu na tych włoskach zostają, więc dla niego mam taki, dla siebie mam taki, taka jest różnica pomiędzy nimi. To jest dokładnie ten sam, co w ubiegłym roku i z wielką przyjemnością do niego wracam. Do ciała jeszcze będę szukać jakichś, myślę, że też tych, które miałam w ubiegłym roku, też będę chciała mineralne, bo mi się najlepiej sprawdziły, a dla Michała taki chemiczny, bo on narzekał, że właśnie ma całe, wiecie, włosy oklejone na biało. I tak jak mówiłam, zbieram się do wakacji, także mam tu milion próbek. Mam nadzieję, że cokolwiek tu Wam przeczytam z nich, bo są bardzo malutkie opakowania i nie ma polskich naklejek na nich. Z Whamisy mam taką miniaturkę kremu myjącego, on się nazywa po prostu Foam Cleansing Cream. O ile się nie mylę, to on będzie działał tak jak ten ze Swani Coco, że trzeba go rozgrzać trochę w rękach, znaczy rozgrzać, spienić w rękach i dopiero nałożyć na twarz, który zresztą chyba mam go, tak. Nie, przepraszam, to nie było ze Swani Coco, to było z Bentona. Benton Honest Cleansing Foam. Dobrusia tego używała kiedyś w ubiegłym roku, o ile się nie mylę, na jakimś filmie naszym i mi polecała, żebym sobie zobaczyła, także jeśli to dzięki Tobie, to dziękuję bardzo. Jeżeli pomyliłam z czymś zupełnie innym, to bardzo przepraszam. Mam też takie trzy miniaturowe toniki. Pierwszy z nich nazywa się Organic Flowers Toner Deep Rich z Whamisy, drugi to jest Organic Flower Toner Refresh i trzeci to jest Organic Flowers Toner Original. Także szczerze mówiąc, to jest dobry patent, żeby zobaczyć, czy to coś się sprawdza. To są całkiem spore opakowania, nie wiem, ile to jest mililitrów, zaraz Wam powiem. To jest po 20 ml w takiej małej butelce, także sobie sprawdzę spokojnie. Mam dużo, dużo opakowanie tego Rich, bo ja przeważnie sięgam po to najbardziej nawilżające, ale będę mogła sobie obczaić, jak tam ten Refresh i ten oryginalny, jak one tam się sprawdzają, czy jest jakaś różnica między nimi. I mam też dwa Dwa produkty nawilżające, to są oba lotiony. Ja też mam jedną dużą butelkę, a to są miniaturki, ze względu na wyjazd, nie ukrywam. Organic Flowers Lotion Original i Organic Flowers Lotion Double Rich. Ja mam też ten Double Rich i uwielbiam go, a ten oryginalny zobaczymy, jak tam będzie się sprawdzał, czy jest lżejszy, cięższy, czy jak to. Dobra, gadałam strasznie długo, mam nadzieję, że nie zanudziłam Was kompletnie, mam nadzieję, że nikt z Was nie zasnął podczas tego filmu. Ja nie, ale mój pies zasnął podczas nagrania, także musiało to naprawdę długo trwać. Mam nadzieję, że umiliłam Wam czas dzisiaj przy kawie, herbacie, tudzież obiedzie sześciodaniowym, bo podejrzewam, że czasowo to na tyle by nam wyszło. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, które Was produkty interesują, to postaram się w tej kolejności tam gdzieś na nie zwrócić uwagę, albo może w jakichś rutynkach Wam je pokazać i jakieś moje większe zdanie opowiedzieć, albo Wam napiszę na blogu. Bo ostatnio mam wrażenie, że nagrywanie całego odcinka dla recenzji jednego produktu to tak, no trochę mało informacji w jednym filmie. Ale dobra, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Czekam na Wasze komentarze, ściskam Was wszystkich gorąco i do zobaczenia następnym razem. Na razie! A w ogóle, jeśli mało było Wam nowości, to za kilka dni będzie u mnie na kanale film z produktami do kąpieli, które polecam. Część z nich jest całkiem nowa, część z nich jest taka, którą już znam od dawna. Także tak! Przygotujcie się na napływającą falę naturalnych kosmetyków.
Now what can I do when my feelings getting stronger?